dwudziestego siódmego lutego na sesji Rady Miejskiej w Otmuchowskim Ratuszu pod głosowanie została poddana zapowiadana uchwała dotycząca podwyżek diet dla sołtysów i koordynatorów.
Szanowni mieszkańcy, z radością informuję, że uchwała została przyjęta. Jak deklarowałem, tak też uczyniłem. Dotrzymałem słowa i od pierwszego kwietnia sołtysi będą mieli wyższe diety. Sołtysi i oczywiście koordynatorzy, dlatego że mamy cztery dzielnice i tam już nie ma sołtysów, są koordynatorzy. Więc wszystkie te osoby za swoją ciężką pracę na rzecz społeczeństwa będą miały wyższe diety.
Burmistrz gminy Otmuchów Damian Nowakowski dziękuje radnym za poparcie tej inicjatywy oraz wszystkim, którzy wspierają działania na rzecz rozwoju sołectw. W minionym tygodniu na hali sportowej w Otmuchowie rozegrano spotkanie drugiej kolejki finałów A Ligi Śląsko-Opolskiej. Miejscowy M K S Otmuchów zmierzył się z M K S Smyk Prudnik. Po wyrównanej walce goście odnieśli zwycięstwo, pokonując gospodarzy różnicą pięciu punktów. Jak podkreślił trener M K S Otmuchów Marcin Łakis, początek meczu pozostawiał wiele do życzenia. Jednak w drugiej połowie jego podopieczni z determinacją odrabiali straty. Ostatecznie zabrakło im jednak skuteczności w kluczowych momentach. Gratulujemy zwycięzcom, a zawodnikom M K S Otmuchów życzymy powodzenia w kolejnych spotkaniach. Już teraz można zapisywać swoje pociechy na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty do publicznego przedszkola i żłobka w Grądach.
Drodzy rodzice, z ogromną radością zapraszam Was do zapisów nowy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty do publicznego przedszkola oraz żłobka w Grądach.
Wychodząc naprzeciw potrzebom rodziców, placówka wydłużyła godziny otwarcia.
Teraz nasze drzwi są otwarte od szóstej do siedemnastej trzydzieści, co daje większą elastyczność w organizacji dnia. Serdecznie zachęcamy do zapisu. Wierzymy, że nasze przedszkole i żłobek to miejsce, w których dzieci nie tylko uczą się i rozwijają, ale przede wszystkim czują się szczęśliwe i bezpieczne.
Przedszkole i żłobek w Grądach stawia na wszechstronny rozwój, zajęcia muzyczne, ruchowe i język angielski, opieka pedagoga i dietetyka. Jeśli szukasz miejsca, w którym twoje dziecko rozwijać będzie się w ciepłej i przyjemnej atmosferze, znajdziesz je właśnie tutaj.
Złoto to jest złoto. Jedynka na podium. Także jestem z Was bardzo dumny. Z Waszych osiągnięć.
W zeszłym tygodniu burmistrz Otmuchowa Damian Nowakowski miał okazję spotkać się z młodymi sportowcami, którzy reprezentowali gminę Otmuchów na arenie ogólnopolskiej i międzynarodowej, by pogratulować im wielkich osiągnięć.
Dziś miałem ogromną przyjemność gościć młodych i bardzo utalentowanych sportowców, którzy swoją ciężką pracą i determinacją osiągnęli wspaniałe sukcesy.
W dowód uznania burmistrz wręczył młodym sportowcom bony, a także pogratulował trenerom oraz rodzicom za ich nieoceniony wkład w kształtowanie młodych talentów.
Bo dziewczyny same by nic nie zdziałały, gdyby nie miały takiego trenera, tak?
Tomek Derda to uczeń szkoły podstawowej numer dwa w Otmuchowie i wschodząca gwiazda karate. Na zawodach w dalekim Los Angeles, gdzie reprezentował nie tylko gminę Otmuchów, ale także całą Polskę, zdobył dwa drugie miejsca.
Bardzo się stresowałem, ale było fajnie i zająłem dwa drugie miejsca w konkurencji kata i kumite. Bardzo długo się przygotowywałem do tych zawodów i bardzo y, pomagał mi w tym trener oraz moi rodzice.
Tomek zdobył dwa srebrne medale. To niezwykłe osiągnięcie, które jest dowodem jego talentu, wytrwałości i dyscypliny sportowej.
Ale nie samym karate żyje Otmuchów. Piłkarki ręczne reprezentujące U K S Spartakus zdobyły właśnie złoto na wojewódzkich zawodach w piłce ręcznej dziewcząt, kwalifikując się tym samym do zawodów na szczeblu ogólnopolskim.
Jesteśmy dumne, że zdobyłyśmy pierwsze miejsce w Igrzyskach Wojewódzkich.
Bardzo cieszymy się, że możemy jechać do Mistrzostwa Polski, spełnić swoje marzenia i reprezentować naszą szkołę.
To wielkie wyróżnienie i dowód na to, że mamy w naszym mieście młodych, utalentowanych zawodników.
Jak mówi trener, sam wynik to jedno, jednak sport młodzieżowy to przede wszystkim rozwijanie umiejętności i kształtowanie pozytywnych postaw u dzieci i młodzieży.
Podzielę tutaj opinię wszystkich tych, którzy pracują z dziećmi, z młodzieżą. To dla nas bardzo ważne, że pan burmistrz, organ prowadzący docenia, dostrzega i wspiera naszą działalność.
Jestem niezwykle dumny z naszych młodych sportowców i serdecznie gratuluję im, jak i ich trenerom i rodzicom, którzy wspierają ich na każdym kroku ich życia. Życzę Wam, kochani, kolejnych sukcesów i trzymam kciuki za dalsze osiągnięcia.
Razem z burmistrzem gratulujemy młodym sportowcom osiągnięć.
Ogłoszenie. Zapraszamy na wydarzenie Opolskie Inspiracje Gospodarcze, które odbędzie się w czwartek trzynastego marca o godzinie dziesiątej w sali konferencyjnej Zamku w Otmuchowie. To doskonała okazja, aby dowiedzieć się o nowych zmianach dla firm, w tym składce zdrowotnej i wakacjach składkowych Z U S, wsparciu dla przedsiębiorców z funduszy europejskich O C R G, usługach informacyjnych dla innowacyjnych firm G P I, o Wałbrzyskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej Invest Park, która jest strefą korzyści i impulsem do rozwoju biznesu na Opolszczyźnie, o formach wsparcia dla przedsiębiorców z Powiatowego Urzędu Pracy. Udział w spotkaniu jest bezpłatny. Zapisy pod adresem biuro małpa o i g kropka opole kropka p l lub pod numerem siedemset osiemdziesiąt cztery zero trzydzieści osiem pięćset. Zapraszamy.